Elo ziomale, przylecieliśmy właśnie do Londynu.
Wczoraj mieliśmy samolot, niestety nie nagraliśmy, bo był w nocy, nie?
Czyli wczoraj przylecieliśmy. Ale pewnie wiele was ma zagadkę, po co jesteśmy w tym Londynie. Generalnie wiele słyszeliśmy opowieści o Londynie, że jest tu niebezpiecznie, że ucinają rękę, jak się ma zegarek.
Więc wzięliśmy specjalnie najbardziej rzucający się w oczy zegarek, jaki w ogóle istnieje, czyli Cartiera w diamentach.
Wzięliśmy Cartiera Santosa w diamentach.
W diamentach. Specjalnie, żeby się rzucał w oczy.
Jesteśmy z Oliwierem na rowerkach.
Jedziemy do naszych ziomali, a w trasie będziemy się teraz, bo jesteśmy ogólnie miłymi ludźmi, więc postanowiliśmy, że będziemy się witać z ludźmi. Tutaj wokół nas, tutaj patrzcie, jest dużo ludzi. Hello brother. Yeah.
<laughs>
I będziemy się witać z ludźmi, tak jak teraz pokazałem, ale do mężczyzn mówimy cześć, jakby jak kobiety, czyli Mrs., a do kobiet Mister.
Ale do... Miss.
Hello miss. Hello. O kurwa.
W tym przypadku.
Hello mister.
Podjechaliśmy tutaj właśnie do ziomali. Idziemy do nich do biura w tym budyneczku tutaj. Oliver przyszedł do mnie kupić zegarek. Oliver, takie mam tutaj zegarki do wyboru. Który byś chciał?
Daytona John Mayer.
A nie chcesz być takim dripperem i mieć AP w diamentach?
Royal Oak Iced Out.
No, dostał zegarek ode mnie na urodziny, powinien się cieszyć, a on już tutaj się ślini na jakieś nędzne AP Royal Oak w diamentach. Dobra, ziomale, mamy już wieczór. Jesteśmy... Szczerze to naprawdę nie wiem, gdzie chciałbym wam powiedzieć i jakby zrobić education vlog.
Jesteśmy w Soho.
Oprócz
Ja nie widzę ani jednego baru, ani jednego klubu. Pokaż, jak to wygląda.
pustka, jak nie wiem, no ale jakby powinniśmy zaznaczyć też, że jest wtorek i jakby może it makes difference, but I don't know. Jesteśmy właśnie pod najbardziej znanym miejscami w UK, czyli budkach telefonicznych.
Oliver.
Brother, why is it closed?
Jak mam zadzwonić w takim razie do mamy?
Oh, it's open. Try to call someone, yeah? Maybe fan of OG. Oh, je szczynami, szczerze. To w ogóle nie działa. Wariacie. Ten telefon jest do wyje...
Halo? Halo, siema, mordo. Jesteś na miejscu, bo jesteśmy już pod Big Benem. Gdzie się łapiemy? Gdzie jesteś? Co to kurwa, powiedz mi, dobra? Czekam pod Big Benem, a ty gdzie kurwa jesteś? Tak jesteś frajer, to wyp***aj, bo powiem ci szczerze, że nie mam w ogóle potrzeby z tą rozmawiać. Jestem w budce telefonicznej pod Big Benem. Tutaj.
Powiem wam tak, my jesteśmy, aktualnie jest trzecia nad ranem, żeby to było...
Czekaj, druga 44.
Dobra, 2:24.
I teraz tak, na każdym rogu, tutaj każda mówi, że w uliczkach są ludzie, którzy cię okradają.
Jesteśmy jakby... I tu już nawet nie chodzi o zegarki, już zegarki nawet jak masz schowane, bo aktualnie mam schowane pod rękawem, to już nie chodzi o zegarek. To nawet kradną ci telefon, portfel, jakby tu jest podobno inny level i ta ulica, gdzie teraz jesteśmy, to jakby ta okolica, to jest najbardziej taka skamerska okolica, że to jest inny level.
Patrz, patrz, on. Jesteśmy najbardziej niebezpieczni specjalnie.
Na każdym rogu czai się kurna jakiś tutaj wiesz, <laughs> wyżej kamera.
Już chyba z dwa razy jakiś ziomal do nas podchodził i przez 30 minut nie chciał nas odpuścić i jakieś głupoty.
I przy nas stał, o patrz, tam właśnie idą dwóch z kamerów, co?
Oliver teraz dzisiaj wstawił na swój prywatny Instagram, że jedzie rowerem po UK-u z Cartierem Iced Out na ręku i jakieś 11 czy 15 osób napisało do niego, że jest p***any. Ale to będzie k***a content, ziomek, nie wie chyba, co nas oczekuje.
Ej, co robimy na tym?
Wyskakujemy z tego, krzyczymy, nie wiem, to co możemy zrobić.
Okej.
Przyzwyczaiłem się do tego, ej!
Do tego, ej, Hindus nas wiezie do hotelu!
Ej! Hindus nas wiezie do hotelu, ej!
Hindus nas wiezie do hotelu, ej, 10 zł w portfelu, ej, a Hindus ma 10 funtów w portfelu, ej, kolegów, ej, wszędzie mamy tutaj dookoła skamerów, cena na jedzeniu, nie ty.
10 tysięcy w portfelu, funtów! Kolegów! Jak jesteś głodny, no to... Nie ma kamerów, this is our hotel.
No, our is premium president.
Yeah. I think it is not this one hotel.
Yeah, the premium president.
Premium President. Where is it?
Premium President Hotel. This one without premium. This is president. Is it? Yeah, premium. Yeah, that's the first one.
Why is it Tokyo? It's too far in Tokyo. Man, but...
It will be long ride, but we like you, brother, so we can go with you.
Yeah. Ten ziomek zawiózł nas naprawdę do naszego prawdziwego hotelu, ale ta przejażdżka była tak krótka, że nie mogłem się na nią zgodzić i powiedzieliśmy mu, że nasz hotel jest w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy całą przejażdżkę i przyjechaliśmy do hotelu z powrotem i wylądowaliśmy w tym samym miejscu, gdzie zaczynaliśmy.
How are you?
Yo.
Do you have any good food right here?
O, nice. To wygląda jak gówno.
Ale jestem głodny.
It look very nice. Ale wygląda jak gówno. Yeah, thank you.
I will test it right here, so I will tell you.
Yeah.
Outside. Bin is outside.
Wait, I will try.
Good?
It's shitty.
Yeah?
Shitty.
But it's good.
It's the meat? The meat?
But after alcohol and stuff like this is good. Dobra, ziomki, mamy kolejny dzień. Wczoraj niestety kamera nam się rozładowała, więc dzieli pieniądze na dzisiejsze wydatki.
Trochę funtów do wzięliśmy. Plan jest taki, że idziemy do centrum.
Dzisiaj podchodzimy do randomowych ludzi, prosimy ich, żeby dali nam zadzwonić do swojego telefonu, bo nasz się rozładował i udajemy, że dzwonimy na przykład do naszego dealera, na jakieś eskortki, prostytutki i tak dalej. Będziemy w najbardziej przypałowe miejsca dzwonić, ale oczywiście
Daj, zasubskrybuj i tak zaobserwuj na Instagramie też, bo jak nie, to jest...
OG Life, Instagram oczywiście.
No tak, bo jak nie, to jesteś zwykła pizda, szczerze.
Tam jest najwięcej kontentu. No właśnie.
Dzień dobry. Ja mam pytanko, bo mi się telefon rozładował, czy mógłbym w jedno miejsce zadzwonić? Halo, halo? Wiesz co, ja tutaj dzwoniłem, ale telefon mi się rozładował. Zamawiałem 2 gramy kokainy i czekam przy wyjściu od... jak masz patelnię. Tutaj z takim kolegą w koszuli takiej w paski i z koleżanką.
Siema, siema mordo, bo telefon mi się rozładował. Byliśmy tu umówieni na odbiór 2 gramy kokainy. Stoję tutaj, siedzę z panem tutaj obok na ławeczce przed Pałacem Kultury.
Tak, 2 gramy. Tutaj naprzeciwko Hello Kebab. To ja tutaj czekam i siedzę z panem. To dzięki wielkie. Dziękuję bardzo. No, dzisiaj będzie impreza. No.
Mam pytanko, bo mi się telefon rozładował, mógłbym zadzwonić w jedno miejsce? Siema mordo. Bo umawiałem się z tobą na 2 gramy koksu, ale mi się telefon rozładował i czekam tutaj przy wyjściu z patelni. Tutaj z kilkoma ziomkami, takie wiesz, przy wejście Warszawa Śródmieście. Dzięki wielkie. Już tutaj, to zaczekam z wami, tutaj zaraz będzie ziomal. Jakbyście też coś chcieli, to poratuję od razu, co?
Przepraszam pana bardzo, bo mi się rozładował telefon i pytanie, czy mógłbym zadzwonić nawet z pana ręki na 30 sekund dosłownie, bo się umówiłem i nie wiem, gdzie iść. A pamiętam, pamiętam. Elo mordo, elo mordo, bo umawialiśmy się tutaj pod Pałacem Kultury na odbiór 2 gramów koksu. Za ile będziesz? Bo tutaj siedzę z panem przy takich ładnych krzaczkach naprzeciwko Centralnego. To do widzenia, na razie. O, dziękuję. Koks? A, to taki proszek. Taki na imprezkę się bierze taki, wie pan. Słucham? Ale po co?
Co pan bierze? Co to za środek?
A, no kokaina. Zna pan kokainę? A próbował pan kiedyś? Nie. A nie chciał pan kiedyś spróbować? Nigdy. Powiem panu, że właśnie raz na pół roku próbuję sobie właśnie na imprezę i super. Na imprezkę to fajnie. No ale trzeba uważać.
Nie, no to szkoda gadać.
To dzięki wielkie.
Chyba nie jesteśmy z tej samej.
Możliwe. To dzięki, do widzenia.
Mam pytanko, bo mi się telefon rozładował, chciałem w jedno miejsce zadzwonić. Czy byłaby taka szansa, żebym zadzwonił, bo... Nie ma problemu, to ja poczekam. To nie ma problemu. Halo, halo, cześć. Czy dodzwoniłem się do Julci z escorts.com? Bo się umawiałem tak, jeszcze chciałem zapytać, czy w tej cenie 250 zł jest seks oralny, czy i w zabezpieczeniu, czy bez? O.
Mam nadzieję, że nie jest jakiś płatny numer.
Nie, po prostu się umówiłem tutaj i telefon mi się rozładował, a wiesz, chciałem się zrelaksować troszeczkę i wiesz. No, bardzo dziękuję. Na razie. Się umówiłem po prostu, a telefon mi się rozładował. Halo? Dodzwoniłem się do Julci z escorts.com i w tej cenie 250 zł wchodzi też w grę seks oralny, czy tylko, czy nie? Bo się muszę zrelaksować, a kurczę, telefon się rozładował. Umówiłem się tutaj z nią, a no. No i mi się telefon rozładował, a adres zapomniałem. No, polecam, czasem można się zrelaksować, panie, no. To jest tam, za budynkiem 250 zł i tam właśnie seks oralny jest w zabezpieczeniu w zestawie, a za dopłatą bez zabezpieczenia.